Ale gdzie tutaj?
Siadaj tutaj.
Nie mogę sobie siąść normalnie?
Drugi.
Tak jak pan mi kazał.
Jesteś zatrzymany.
3 marca około godziny 23 w parku pod Dębami w Ustrzykach Dolnych doszło do interwencji policji, która skutkowała zatrzymaniem czwórki młodych ludzi, mieszkańców naszego miasta. Informacje zamieszczone w mediach społecznościowych, jak również w mediach ogólnopolskich, mówią o brutalnych działaniach policjantów z Komendy Powiatowej Policji w Ustrzykach Dolnych wobec zatrzymanych osób. Jak wyglądało zatrzymanie policyjne i kolejny ciąg zdarzeń w sprawie? Postanowiliśmy zapytać uczestników zdarzenia z 3 marca. Jesteśmy na miejscu zdarzenia w parku pod Dębami. Są z nami uczestnicy zdarzenia. Czwórka młodych ludzi była uczestnikami. Obecnie dwóch panów obecnych, mieszkańców Ustrzyk Dolnych, wraz z osobami bliskimi z rodziny. Proszę opisać, co wydarzyło się w nocy 3 marca.
3 marca byliśmy w parku pod Dębami tutaj. No i siedzieliśmy, spożywaliśmy alkohol, czyli piwo. Dwóch policjantów przyszło, kazało nam się wylegitymować. Powiedzieliśmy, że chcemy, żeby oni nam się pierwsze wylegitymowali. Też nie byli w pełnym umundurowaniu, nie mieli czapek na głowie. No i odmówili nam tego wylegitymowania się, po czym zaczęli kuć mojego kolegę Sebastiana.
Dałem się normalnie skuć, nie stawiałem żadnego oporu. Także kazał mi podejść pod mur. Podeszłem, skuł mnie, rzucił mnie na ziemię. Więc po czasie zostawił mnie i poszedł do Sebastiana pomóc drugiemu policjantowi go skuć.
No i po czym we dwóch się na mnie rzucili, zaczęli mi naciągać mi ubrania, no po prostu chcieli mnie skuć. No, zaczęli mnie psikać gazem, po czym gdy mnie skuli i gdy moja dziewczyna na przykład nagrywała, podeszedł, uderzył jej gazem w twarz, wytrącił telefon z ręki, po czym jak nas już skuli, zaczęli nas prowadzić do radiowozu.
Tutaj właśnie było zdarzenie całej tej sytuacji, co policja do nas przyszła i zaczęli nas tutaj kuć po prostu. I tutaj po prostu siedzieliśmy i tutaj się wtedy do nas przyszli, no i zaczęli nas kuć. I nie chcieli nam się przedstawić. Policja prowadziła nas tędy do radiowozu.
W to miejsce właśnie nas doprowadzono. Stał tutaj za garażem radiowóz schowany. Przy radiowozie policjant postawił mi haka, wywrócił mnie, uderzyłem głową o asfalt, rozwaliłem sobie oko. Po czym przyjechał nieoznakowany radiowóz. Kiedy leżałem już na tej ziemi, gdy mnie wywrócili, zaczęli mnie bić pałkami po nogach. Podnieśli mnie i wsadzili nas do radiowozu. W radiowozie cały czas otwierali drzwi, psikali nam gazem po oczach, bili pałkami i tak trzy razy. Zamykali, otwierali, zamykali, otwierali. Gdy już pozamykali nas, jechaliśmy na komendę, przyhamowywali, rozpędzali się i straszne manewry tutaj właśnie robili z nami, żebyśmy się po prostu poubijali. Trafiliśmy na komendę, wyszliśmy, ale jak już trafiliśmy na komendę, to nie pamiętamy tego.
Ja tylko pamiętam tyle, że zostały drzwi otworzone w radiowozie. Dostałem pałką w mostek i zostałem po prostu wyrzucony z radiowozu, uderzyłem głową o ziemię, no i straciłem przytomność. Obudziłem się dopiero na komendzie, gdy mnie bili. Tylko słyszałem krzyki Uli i Sebastiana, jak ich biją po prostu. Wyzwiska od najgorszych, od śmieci, od takich różnych nas wyzywali. Ja zostałem zamknięty w celi i po prostu przychodził co 10 minut policjant do mnie, no i po prostu mnie bił. Kazali nam podpisać jakieś papiery, których tych papierów nawet nam nie przedstawili. Nic nie zostało nam objaśnione, co w ogóle podpisujemy.
Nie mogliśmy przeczytać w ogóle tego. Chciałem jeszcze dodać, że na komendzie właśnie na korytarzu zaczęli nas tam bić. Stałem przy ścianie i bił mnie właśnie ten krymus po nogach. Potem kazał mi iść do toalety, przepłukać sobie oczy. Po przepłukaniu oczu trafiłem do pokoju.
W przesłuchań i tam siedzieliśmy z koleżankami i właśnie kazali nam podpisywać papiery. W pierwszym papierze zrobili jakiś błąd, podarli to, kazali jeszcze raz podpisać, też nie miałem prawa przeczytać, kazał mi po prostu tylko podpisać się i powiedział mi, że przeczytam ksero, które mi dadzą.
I do tej pory, chciałem dodać, że do tej pory nie wiemy, co podpisaliśmy. Po prostu zostaliśmy do tego zmuszeni. Ula, gdy weszła jeszcze na komendę, po prostu policjant podepchał ją do ściany i uderzył ją pałką po nogach. Chociaż nic nie zrobiła, była całkiem trzeźwa, tak samo została zabrana do Leska, chociaż była trzeźwa na wytrzeźwiałkę, co nic nie zrobiła, nie stawiała żadnych oporów. No i co? Po prostu tak samo jak nas już, chociaż byliśmy już nie w stanie praktycznie chodzić, prosiłem tylko, żeby poinformować moich rodziców, gdzie się znajdujemy, że po prostu, bo mamy do tego prawo, żeby chociaż poinformować. Nie poinformowano moich rodziców, powiedzieli, że oni nie mają takiego obowiązku, żeby poinformować moich rodziców. Po czym zabrali nas do szpitala w Ustrzykach Dolnych na zbadanie ciśnienia. Powiedziałem, że się nie zgadzam na takie badania, że chcę dogłębnych badań, bo mój stan zdrowia jest o wiele gorszy i chciałbym dogłębnych badań po prostu. Jesteśmy po prostu skatowani, chcemy, no i nikt nam nic nie pomógł w szpitalu. Po prostu stali na nas, popatrzyli i po prostu zabrali nas do Leska. Po czym, gdy trafiliśmy tam do Leska, zabrano nam wszystkie sznurki i wpakowano nas do celi.
Uczestnicy zdarzenia opisali, jak przebiegały działania policji 3 marca. Zostali przewiezieni na komendę najpierw w Ustrzykach Dolnych, później w Lesku. Chcielibyśmy zapytać rodzinę matki zatrzymanych, jak oceniacie Państwo działania ustrzyckich policjantów?
Z naszej oceny wynika to, że ustrzycka policja bardzo nieładnie podeszła w stosunku naszych dzieci, nie zachowali się bardzo nieładnie, od tego jest sąd ukarać, jeżeli się źle zachowali, od tego jest sąd, a nie policja, która zabrała na komendę i robiła z chłopakami, co sobie chcieli, bili, katowali i prawie do zabicia.
Panie o całym zdarzeniu dowiedziały się praktycznie na drugi dzień. Wiem, że z mediów też dowiedziałem się, że były panie w prokuraturze, aby złożyć zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez policjantów. Jak wyglądała ta wizyta w prokuraturze w Lesku?
Pojechaliśmy z mamą drugiego chłopca do prokuratury w Lesku, gdzie poprosiliśmy z panią prokurator o rozmowę. Pani prokurator bardzo nieładnie do nas się w stosunku zachowała. Wyszła, powiedziała, że ona po prostu nic nie wie o zatrzymaniu czwórki osób młodych, które miało miejsce zatrzymanie w Ustrzykach Dolnych, przewiezionych do Leska na komendę. Po czym zadzwoniła na komendę do Leska i przyszła z wiadomością, że chłopaki zostały wypuszczeni. Gdzie my zaczęliśmy interweniować, powiedziała, że ona o niczym nic nie wie.
Dziękuję bardzo za wypowiedź. Czy działania ustrzyckich policjantów były właściwe do zaistniałej sytuacji? Czy jako mieszkańcy Ustrzyk Dolnych oczekujemy od policji właśnie takich interwencji? Jak wyglądają codzienne działania prewencyjne policji w Ustrzykach Dolnych oraz zaangażowanie powiatu bieszczadzkiego w ramach Komisji Bezpieczeństwa i Porządku? O te sprawy i inne związane z działaniem Komendy Powiatowej Policji zapytamy właściwe osoby i poinformujemy społeczeństwo w kolejnym materiale przygotowanym przez Telewizję Bieszczady. Dziękujemy.
Dziękujemy.